Tam spadła zapora, wychodzi starzec, świeci. Pani na kształt upiora z krzykiem do chatki leci. Ha, ha, zsieniawe usta, oczy przywraca w słup, drżąca zbladła jak chusta. Ha, mąż, ha, trup! Niewiasto, Pan Bóg z Tobą, co Ciebie tutaj niesie? Wieczorną, złotną dobą, co robisz sama w lesie? Tu za lasem, za stawem, błyszczą mych zamków ściany. Mąż z królem Bolesławem poszedł na kijowiany. Lato za latem wierzy, nie masz go bojowiska, Ja młoda wśród młodzieży, a droga snoty śliska. Nie dochowałam wiary, ach biada mojej głowie. Król zdrowie głosi kary, powrócili mężowie. Ha, ha, mąż się nie dowie, oto krew, oto nóż, po nim już, po nim już. Starcze, wyznałam szczerze, ty głos świętymi usty. Jakie mówić pacierze, gdzie mam iść na odpusty. Ach, pójdę aż do piekła, z bicze, pochodnie, Bylebym moją zbrodnię, wieczysta noc obległa. Niewiasto, rzecz stary, ci nie żar rozboju, ale tylko strach kary, i grze sobie w pokoju. Rzuć bojaźń, rozjaśnij lica, wieczna twa tajemnica, bo takie sądy Boże. Iż co ty zrobisz skrycie? Mąż tylko wydać może A mąż twój stracił życie Pani z wyroku rada Jak wpadła, tak wypada Bierze nocą do domu Nic nie mówiąc nikomu Stoją dzieci przed bramą Mamo, wołają, mamo A gdzie został nasz tato? Nie bożczy? Co? Wasz tato? Nie wiecie, nie wie co mówić na to Został w lesie za dworem Powróci dziś wieczorem. Czekają wieczór dzieci, Czekają drugi, trzeci, Czekają tydzień cały, nareszcie zapomniały. Pani zapomnieć trudno, Nie wygnać z myśli grzechu, Zawsze na sercu nudno, Nigdy na ustach śmiechu, Nigdy snu na źrenicy, Bo często w nocnej porze Coś stuka się na dworze, Coś chodzi po świetlicy, Dzieci woła, to ja to, to ja, dzieci, wasz tato. Noc przeszła zasnąć trudno, nie wygnać z myśli grzechu. Zawsze na sercu nudno, nigdy na ustach śmiechu. Idź, Hanko, przez dziedziniec, słyszę tętent na moście i kurzy się gościniec. Czy nie jadą tu goście? Idź na gościniec i w las. Czy kto nie jedzie do nas? Jadą, jadą w tę stronę. Tu mam na drodze wielki. Rżą, rżą koniki wrone, ostre błyszczą szabelki. Jadą, jadą panowie, nieboszczyka bratowie. A witajże, czy zdrowa, witajże nam bratowa. Gdzie brat, nieboszczyk brat, już pożegnał ten świat? Kiedy? Dawno rok minął, umarł, na wojnie zginął. To kłamstwo będzie spokojna. Już skończyła się wojna. Brat zdrowy i ochoczy, ujrzysz go na twe oczy. Pani ze strachu zbladła. Zemdlała i upadła. Oczy przewraca słup. Z trwogą dookoła rzuca: Gdzie on? Gdzie mąż? Gdzie trup? Powoli się ocuca. Mdlała niby z radości i pytała u gości: Gdzie mąż? Gdzie me kochanie? Kiedy przede mną stanie? Powracał razem z nami, lecz przodem chciał pośpieszyć, nas przyjąć z rycerzami i Twoje łzy pocieszyć. Dziś, jutro pewnie będzie, pewnie kiedyś w obłędzie obite miną szlaki. Zaczekajmy, dzieniaki, poszlemy szukać wszędzie, dziś, jutro pewnie będzie. Posłali wszędzie sługi, czekali dzień i drugi. Nie doczekali, z płaczem chcą jechać dalej. Zachodzi droga pani, bracia moi kochani. Jesień zła do podróży, wiatry, słoty i deszcze. Wszak czekaliście dłużej, czekajcie trochę jeszcze. Czekają, przyszła zima, brata nie ma i nie ma. Czekają, myślą sobie, może powróci z wiosną. A on już leży w grobie, a nad nim kwiatki rosną a rosną tak wysoko, jak on głę, leży głęboko i wiosny przeczekali i już nie jadą dalej. Dosmakuj im gospoda, bo gospodyni młoda, że chcą jechać udają, a tymczasem czekają. Czekają aż do lata, zapominają brata. Dosmakuj im gospoda i gospodyni młoda, jak dwa ich u niej gościli, tak ją dwaj polubili. Obu nadzieja łechce, obydwaj zajęci trwogą, Żyć bez niej żaden nie chce, żyć z nią obaj nie mogą. Wreszcie na jedno zdanie idą razem do Pani. Słuchaj, Pani bratowo, przyjm dobrze nasze słowo. My tu próżno siedzimy, brata nie zobaczymy. Ty jeszcze jesteś młoda, młodości twojej szkoda. Nie wiąż dla siebie świata, wybierz brata za brata. To rzekli i stanęli, gniew ich i zazdrość piecze. Ten to ów okiem strzeli, ten to ów słów rzecze. Usta sine przycieli, w ręku ściskają miecze. Pani idź, ich widzi w gniewie, co mówić? sama nie wie. Prosi o chwilę czasu, wierzy zaraz do lasu, Wierzy w dół do strumyka, gdzie stary rośnie Bóg, do chatki pustelnika. Stuk, stuk stóp, stóp. Całą mu rzecz wykłada, pyta się, co zarada, Ach, jak pogodzić braci, chcą mojej ręki oba. Ten i ten się podoba, lecz kto weźmie, kto straci. Córko, rzecze jej stary, nie masz zbrodni bez kary. Lecz jeśli szczera skrucha, zbrodniarzów pan podsłucha. Znał mnie ja pan jej jego roku miłą rzecz, i rzecz owieszczę, choć mąż zginął od roku, ja go wskrzeszę dziś jeszcze. Co, co, jak, jak, mój ojcze, nie czas już, ach, nie czas. To żelazo zabojcze na wieki dzieli nas. Ale znam, że mi warta pary, i zniosę wszelkie pary, byle się pozbyć mary. rzekę się mego zbioru i pójdę do klasztoru i pójdę w ciemny las. Nie, nie wskrzeszaj, nie, ojcze, Nie czasu, a nie czas, To żelazo zabójcze na brzuki na dzieli nas. Starzec westchnął głęboko I brzami zalał oko. Oblicze skrył za słonie, Brzące za mną dłonie. Idź za mąż póki Nie lękaj się póki pora, Martwy się, się nie oczuci, Twarda wieczności grama I mąż tu nie powróci. Chyba zawołasz sama. Lecz jak pogodzić braci? Kto weźmie, a kto straci? Najlepsza będzie droga zdać się na los i Boga. Niechajże wraz z ranną rosą pójdą i kwiecie wnosą. Niech każdy weźmie kwiecie i Tobie to Niechaj doda znaki, żeby poznać, czy i jaki. I pójdzie kościół kościoł Boży czy weźmiesz Janek, ten mąż pór, ten kochanek?